Witajcie w szybkim teście takich single shotów Neo Clouds od Argento. Kod produktu to jest AM20 myślnik M2. Tak się one prezentują. Jeden. Mamy dwa kolory: pomarańczowy i taki różowy Jedna, Jeden taki single posiada 12 e, gramów mieszaniny. E, cena na takiego, takiego opakowania, w którym mamy 10 sztuk. To jest jakieś 35 zł.